Cześć i czołem, witam Was drodzy widzowie. Byłem sobie w sobotę w Kutnie na Odysei Historycznej i tam poznałem rekonstruktora, który był zafascynowany jednym szczególnym rodzajem broni. Ta jedna wyjątkowa klamka tak bardzo mu się podobała, że postanowił zrobić jej replikę. Nie mając narzędzi, nie mając surowca, nie mając planów, tylko wiertarkę. No, na początku musiało mu iść bardzo opornie, ale potem zdobył spawarkę, tokarkę, inne narzędzia i zaczął dłubać i powoli, powoli ta replika zaczęła nabierać kształtu. I kiedy jeszcze to brzydkie kaczątko, ale już mające kształty i najważniejsze cechy oryginału trzymałem w ręku, zrozumiałem, że nigdy nie będę bliżej tego, by wam o tym opowiedzieć. Dlatego trzymając tą właśnie replikę, mogę wam dzisiaj rozpocząć historię bardzo nietypowego karabinka, który może nie zmienił niczego, ale przez to, że był bardzo dziwaczny, to stał się legendarny. Proszę Państwa, F G czterdzieści dwa. W latach trzydziestych, kiedy Adolf Hitler zdobył pełnię władzy i całkowicie olał wszystkie postanowienia traktatu wersalskiego, Wehrmacht zaczął rosnąć jak na drożdżach. Powstawały nowe rodzaje broni, w tym spadochroniarze, Fallschirmjäger, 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 sie, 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 sie. Były to jednostki elitarne, doborowe, inaczej umundurowane, lepiej wyposażone i przede wszystkim piekielnie świetnie wyszkolone. Jednak był jeden bardzo istotny błąd w doktrynie. Wyposażono ich w taką samą broń jak zwykłych żołnierzy piechoty. Co prawda byli wyposażeni w pistolety maszynowe M P trzydzieści osiem i M P czterdzieści, które były dla nich bardzo wygodne, ale pistolet maszynowy to nie jest ta siła ognia. Mieli więc także zwykłe czterotaktowe karabiny Mausera. Problem z nimi jednak polegał na tym, że nie można było z nimi wyskoczyć z samolotu. Nie dało się ich w żaden sensowny sposób przypiąć do spadochroniarza ani do zasobnika, bez ryzykowania tego, że w trakcie skoku karabin rozwali łeb spadochroniarzowi albo go udusi. Dlatego spadochroniarz skakał z granatami i pistoletem, a karabin i amunicja do niego skakały w specjalnym metalowym zasobniku na osobnym spadochronie, niezależnie od spadochroniarzy. Na początku wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy zdobywano belgijskie forty, atakowano Holandię i Francję, To rozwiązanie jeszcze aż tak bardzo nie przeszkadzało. Przede wszystkim spadochroniarze uderzali w nocy i mieli element zaskoczenia. Mogli więc spokojnie przemieścić się do zasobników, pobrać broń i dopiero zacząć walkę. Ale wszystko się zmieniło dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Kreta, wyspa należąca do Grecji na Morzu Śródziemnym. Nazwano tę operację Merkury. dwudziestego maja w jasny dzień niebo nad Kretą zaroiło się od samolotów. Naraz skakało prawie dziesięć tysięcy spadochroniarzy niemieckiej armii. No i okazało się, że na ziemi spotkali się z największym koszmarem każdego spadochroniarza na każdej wojnie. Większość ludzi wylądowała tu, a zasobnik z bronią i wyposażeniem wylądował tam, na płaskiej, skalistej powierzchni bez żadnych osłon, do której nie da się przedostać, nie będąc zauważonym. Oczywiście broniący wyspy Anglicy, Nowozelandczycy i Grecy bardzo szybko wyczaili to i między punktem A, gdzie byli spadochroniarze, a punktem B, gdzie były zasobniki, ustawili karabiny maszynowe. Operację udało się wygrać cudem, dzięki temu, że niektóre niedobitki dotarły do swoich albo cudzych zasobników, bądź zdobyły broń na wrogu i bardzo, ale to bardzo zażarcie walczyli do końca. Nie było to jednak rozwiązanie, bo ta największa wtedy operacja desantowa przyniosła zbyt dużo strat, właśnie ze względu na to, że spadochroniarze byli po wylądowaniu na ziemi bezbronni jak dzieci. Dlatego po zakończeniu operacji Merkury, na polecenie Hermanna Göringa, dowódcy sił lotniczych, a także spadochroniarzy, między żołnierzami ocalałymi z tej masakry rozesłano ankietę. Mieli w niej określić, jaki karabinek chciałbyś od wujka Hermana dostać na następną operację powietrzno-desantową. No i żołnierze, jak to żołnierze, napisali swoją listę życzeń. A z życzeniami bywa tak, że są sprzeczne. No i tutaj ilość sprzecznych i kuriozalnych życzeń w tym karabinku przekroczyła wszelkie dopuszczalne stężenie. Oczywiście Herman, który kochał swoich chłopców, postanowił, że da im ten karabinek i zaczął najpierw pytać komórki odpowiedzialne za uzbrojenie w Luftwaffe i Wehrmachcie. Oczywiście pracownicy rusznikarze z tych wydziałów odpowiedzieli mu, że jest to absolutnie to jest turbolosowe, to jest niewykonalne. Równie dobrze mógł im dać zapotrzebowanie na dzidę laserową, problem byłby tej samej skali, po prostu niewykonalny w tamtym czasie. Ale Herman się nie poddał i ogłosił otwarty konkurs. Do konkursu stanęło sześć firm, ale na koniec została tylko jedna, Rheinmetall, ze swoim genialnym konstruktorem Louisem Stange. Stange niewiele wcześniej opracował karabin maszynowy M G trzydzieści cztery, także był już doświadczonym skurczybykiem i jednym z ciekawszych rusznikarzy swojej epoki. Stange dostał listę życzeń i usiadł do deski kreślarskiej. I naprawdę dziwię się, że nie zwariował. Posłuchajcie, jakie były wymagania. Broń miała strzelać takim samym nabojem jak karabin Mausera, czyli siedem dziewięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt siedem milimetrów. Jednakże miała być krótsza od Mausera, tak samo celna, mieć nieprzekraczalną masę cztery przecinek piętnaście kilograma, Mieć możliwość strzelania ogniem ciągłym, mieć ciężką, masywną lufę, która umożliwi prowadzenie ognia ciągłego, a jednocześnie przy strzelaniu ogniem pojedynczym ze względu na swoją masę i jakość wykonania będzie powodowała, że broń będzie celna, zasilanie z wymiennych pudełkowych magazynków i uwaga, najciekawsze, zamek. Przy strzelaniu ogniem pojedynczym broń miała strzelać z zamka zamkniętego. Taki sposób strzelania powoduje, że broń jest stabilniejsza, nie drży i umożliwia znacznie bardziej precyzyjne prowadzenie ognia. Za to przy strzelaniu ogniem ciągłym broń miała strzelać z zamka otwartego. Tak, coś w rodzaju jak pepesza. Czyli cały ten mechanizm, który normalnie strzelał ogniem pojedynczym z zamka zamkniętego, teraz miał po prostu nagle zacząć jeździć. W dodatku nie tylko miał jeździć do przodu i do tyłu przy strzelaniu ogniem ciągłym jako całość, on miał jeszcze między seriami pozostawać w tylnym położeniu dla poprawienia chłodzenia całego zespołu yy, zamka i suwadła. Ogólny układ broni przypomina amerykański karabinek Johnsona wzór tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Magazynek z boku, podobny chwyt kolba, kuriozalnie wysokie przyrządy celownicze. Jednakże już na przykład zespół zamka i suwadła bardziej przypomina ten z angielskiego karabinu maszynowego Lewisa. Jest to jednak nie takie proste, bo Stange naprawdę musiał ostro pozmieniać niektóre elementy. W czterdziestym drugim roku opracował pierwszy prototypowy karabinek i wysłano go na testy do różnych urzędów uzbrojenia. No i pierwsze karabinki, jak to często bywa, rozleciały się w trakcie prób. Nawet sam Hitler stwierdził, że cały ten program jest bez sensu i należy go zakończyć. Ale Hermann się uparł. Powiedział: nie, ja chcę ten karabinek i nic mnie więcej nie obchodzi. No wiecie, gruby Hermann, kto by mu odmówił? Na tym etapie Stange nieśmiało zaproponował przekalibrowanie swojej broni, a nawet opracował podobno prototyp w kalibrze siedem dziewięćdziesiąt dwa na trzydzieści trzy milimetry, czyli nowiutki Kurzpatrone, nabój pośredni, który później stał się amunicją zasilającą karabinek S T G czterdzieści cztery. I o ile w konfiguracji na nabój pośredni F G czterdzieści dwa miało bardzo dużo sensu i było bardzo ciekawą bronią, która mogła być lekka, celna, wytrzymała, wszystkie zadania spełniać, o tyle Hermann uparł się, że ma ona strzelać nabojem mauserowskim, no a to się nie mogło udać. Tak oto z powodu uporu Hermanna Göringa narodził się karabinek Fallschirmjäger czterdzieści dwa. W czterdziestym trzecim roku Stange znowu przekonstruował swoje dziecko i rzucił następną partię produkcyjną. Żeby zachować masę i wytrzymałość, komorę zamkową i elementy karabinu trzeba było wykonywać z bardzo deficytowych stopów stali. A także trzeba było przekonstruować kolejne, coraz to nowsze elementy broni, żeby w ogóle dała się używać. Broń z pierwszej i drugiej partii została pierwszy raz użyta bojowo we wrześniu czterdziestego trzeciego roku. Specjalnie wybrani komandosi z S S i Luftwaffe odbili we Włoszech uwięzionego dyktatora Benito Mussoliniego. F G czterdzieści dwa pierwszy raz wzięła udział w tej akcji i ani razu nie wystrzeliła. Cała akcja odbyła się bez nawet jednego wystrzału, więc jeśli to miał być test, e, sprawności, no to nawet nie ma się do czego odnieść. Dalsze badania laboratoryjne wykazały jednak, że stworzenie metalowego chwytu pistoletowego i metalowej kolby jest poronionym pomysłem, bo po pierwsze Broń latem, jak się pocimy, to parzy i się ślizga, a zimą łapa może do tego przymarznąć. W dodatku wymagano, by karabinek F G strzelał granatami nasadkowymi, takimi samymi jak karabin Mausera. I metalowa kolba przy strzelaniu z tych granatów po paru strzałach się po prostu składała jak harmonijka. Postanowiono więc zrobić drewnianą kolbę i drewniany chwyt oraz bakielitową rączkę. Zrezygnowano także ze sztywnego warunku masy nieprzekraczającej cztery przecinek piętnaście kilograma. No i tym sposobem powstał karabinek F G czterdzieści dwa łamane na dwa, który potem został jeszcze bardziej dopracowany w modelu F G czterdzieści dwa łamane na trzy, zwany też czasem F G czterdzieści dwa N łamane na A. Po tym jak zrezygnowano z deficytowej stali i zaczęto używać zwykłej stali węglowej, zmieniono metalowe, dziwaczne elementy kolby chwytu na drewniane, przekonstruowano znowu trochę zamek, dodano bardzo istotna rzecz, odbijacz łusek, to jest ta po prawej mała rzecz, ponieważ łuski leciały strzelcom w twarz. I jeszcze bardziej przekonstruowano chwyt, przekonstruowano język spustowy, ogółem tam wszystko, co trochę przekonstruowywano. Na tym etapie sami spadochroniarze, widząc, że wojna zmierza ku końcowi i to niedobremu dla Niemiec, zaproponowali, żeby zakończyć ten poroniony program w zamian za pierwszeństwo w dostawach karabinków S T G czterdzieści cztery. Ale chociaż Niemcy zmierzały ku zagładzie, gruby Herman nie zgodził się na zrezygnowanie z tego programu, bo dla niego to była kwestia ambicji. No i tak w czterdziestym czwartym roku wreszcie udało się rozpocząć produkcję seryjną, chociaż to jest bardzo duże słowo, bo do końca czterdziestego piątego roku wszystkich wersji, łącznie z prototypami, wersją pierwszą, wersją drugą, no i tą ostatnią wersją trzecią, którą jako jedyną można nazwać pełnoprawnym karabinkiem, w pełni użytkowym, z poprawioną większością swoich wad, powstało mniej niż siedem tysięcy sztuk. Powoduje to, że ten karabinek, który wiązał w sobie bardzo dużo dziwnych rozwiązań konstrukcyjnych, materiałowych i ergonomicznych, jest dziwactwem nie do dostania praktycznie w oryginale. Niektóre egzemplarze, jakie występują, można kupić w Stanach Zjednoczonych i Anglii, osiągają zawrotne ceny. Dodam, że według mojej wiedzy w Polsce nie znajduje się nawet jeden egzemplarz. Broń ta fascynowała ludzi, tak jak tego kolesia, któremu oddaję tutaj wielki hołd, że chciało mu się, nie mając narzędzi, materiałów, zrobić replikę tego karabinka, który jest piekielnie trudny. Broń ta jednak fascynowała tysiące fanatyków broni na całym świecie. Kombinowali na tokarkach, na frezarkach, kombinowali z materiałami. Nigdy się nie poddali. I dziś, na przykład w Niemczech i w Ameryce są firmy, które produkują karabinek F G czterdzieści dwa. Zarówno w wersji koszernej, czyli takiej jak była jedynka, dwójka czy trójka, wszystkie trzy wersje produkcyjne razem z ich wadami, zaletami, jak i firmy, które spróbowały trochę unowocześnić ten karabinek. O gustach się nie dyskutuje, każdy robi jak chce. Robiono także wersje przekalibrowane na inną amunicję, robiono eksperymenty z nabojem pośrednim, co udowodniło słuszność pierwszego założenia Stangego, żeby zrobić ten karabinek na nabój pośredni. I dziś, jeśli jesteście bogaci, Albo macie obywatelstwo amerykańskie, macie pozwolenie na broń, bądź jesteście w Teksasie, gdzie wam nic nie jest potrzebne, macie gruby, gruby portfel, to po prostu kupujecie sobie F G czterdzieści dwa i możecie osobiście się przekonać, jak to jest z niego strzelać. No mnie raczej niestety nie będzie dane, bo nawet nie słyszałem, żeby replika tej broni się kiedykolwiek zjawiła w Polsce. Także była to gwiazdka, która mignęła na nieboskłonie rusznikarstwa. Sama z siebie raczej za wiele nie wniosła. Co prawda pewne rozwiązania z tego karabinka Amerykanie zastosowali w karabinie maszynowym M sześćdziesiąt, który miał cechy podzielone z F G czterdzieści dwa i M G czterdzieści dwa, ale nie był zbyt udany, więc nie ma tu o czym mówić. A poza tym rozpala do dziś ten karabinek wyobraźnię właśnie dlatego, że jego twórcy postawiono zadania niemożliwe do zrealizowania i warunki nie do pogodzenia. No, to by było na tyle. Jeszcze raz szacun dla kolesia, który sobie wyspawał karabinek spadochroniarza w garażu. Cześć i czołem!